Hej, cześć, witajcie ludzie, tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie w świecie LEGO The Hobbit ścieżkami Śródziemia. Jak zapewne pamiętacie, w poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie misję Największy z Królestw Śródziemia na sto procent i w tym odcinku w sumie stwierdziłem, że będziemy sobie już robić drugą misję na sto procent, czyli misję Nieproszeni Goście. Jak zapewne pamiętacie, ta misja była dosyć yy, bardzo, bardzo krótka. No do usług oczywiście, a nie wiem kogo weźmę, powiedzmy, niech to będzie Czarnoksiężnik. Okej, wybieramy Czarnoksiężnika. I okej. Okay. Obstawiam, że ten odcinek będzie bardzo krótki,
The Hobbit is a curious creature, brave and resilient. It
ponieważ właśnie odjąć te wszystkie cutscenki. Mm, ogólnie zajęło mi tam chyba nagrywanie tego od-, odcinka na trybie fabularnym chyba tam trzynaście minut i to było z tymi wszystkimi cutscenkami, które tam jeszcze trwały, dodatkowo tam z trzy cztery minuty, także to odjąć jeszcze ten czas, to na pewno odcinek będzie no dosyć krótki. Ja wam tutaj w sumie, ludziska, mogę, e, w sumie co ja chciałem wam powiedzieć, słuchajcie, e, na kanale Lenki już pojawiła się nowa seria, nie wiem, czy ją już zobaczyliście, ale jeżeli nie, to oczywiście was jak najbardziej odsyłam. E, oczywiście w opisie macie kanał Lenki. No i rozpoczęliśmy sobie nową serię, więc no zachęcam do obejrzenia. E, im więcej oczywiście będzie ocen, e, łapek i tym podobnych. Tam nic nie będzie, cholera jasna, tu nic nie ma. Z tyłu jest dużo monet. Ale te drzwi podejrzanie wyglądają. <clears throat> No ale za nimi nic nie ma. <clears throat> Tu jest kluczyk tylko, ale kluczyka jeszcze nie chcę. Jeszcze tak porozwalam wszystko na wszelki wypadek. A na przykład jeszcze jeden pomysł mam. Jeżeli wezmę, powiedzmy sobie, ciebie i powiedzmy tak, e, bo głupie ciebie i na przykład cię połączę i będę to chciał rozwalić, nic to nie da. Weźmy kluczyk i chodźmy dalej. No więc co? Zapraszam was, odsyłam was do kanału Lenki, na którym, na którym jest już seria właśnie nowa. No i to chyba tyle, <laughs> jeżeli o takie sprawy właśnie chodzi. Co my właśnie musimy tu zdobyć? Mam dziesięć puszek, cztery rzeczy i jeden schemat. Dobra, tu też nic nie będzie. Choćby tak szukam czegokolwiek, a jeszcze na, na suficie tutaj nic nie ma, nic tutaj nie ma na suficie. No te drzwi strasznie podejrzanie wyglądają, ale nie da się ich rozwalić niestety. No tą szafę na przykład? No da się rozwalić, a tu nic z niej niestety nie wypadnie. Aha. No i no... Właśnie, ja tam chcę, ja tam chcę wrócić. Chcę tam wrócić, ponieważ widzę tutaj srebrną kłódkę. A oczywiście srebrna kłódka oznacza Gandalf... Sarumana. Gandalfa. Nie Gandalfa, Sarumana.
I coś tu jest. O Boże. Tego się najbardziej obawiałem, słuchajcie, że do takiego niby to takiego, wiecie, poziomu, który by się no, nie dało spodziewać, będzie dodany taki, taki jakiś szerszy teren. Bierzemy sobie Obelixa, bo chyba jego tu potrzebujemy. Tak, Obelix. K. Bagietki. Dobra, mam wszystko. I już widzę, tutaj schemat jest na górze. No i mamy schemacik, ok. Dobra, złaź z niego. Na przykład do tej studni da się wejść? Nie da się wejść. Jest to to pokrętło. Ale tego się naprawdę najbardziej obawiałem, że w takim niepozornym poziomie będzie aż taki, no bym powiedział, dosyć, no troszeczkę duży teren. Bo nie, nie ukrywajmy, to jest dosyć troszeczkę... O, tu jest w ogóle kuska, która potrzebuje pomocy Radagasta. Czyżby to, za to była puszka? No wstawaj, kusko. Tak, dziękuję ci za pierwszą puszkę. Słuchajcie, teraz czego my tu mamy szukać? Na pewno potrzebuję tam pokrętła. Eee, dobra. No i mistrz włamań. Zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, słuchajcie, odnośnie tej serii nowej na kanale Lenki. Oczywiście im więcej będzie komentarzy i pozytywnych ocen, tym częściej oczywiście się pojawią odcinki z tej nowej serii. Także jeszcze raz serdecznie zapraszam, bo jest naprawdę <laughs> strasznie. Ale nie strasznie z tego powodu, że naprawdę, że no to jakoś źle wychodzi, tylko strasznie pod względem tego, jaka to jest gra. <laughs> Także no, bierzemy Bilba. Nie no, także no odsyłam was po prostu jak, jak tylko mogę, bo naprawdę warto. Polecam Benrock. <laughs> Dobra, L i J. No i w sumie co my tu mamy? Łopata. Łopata dobra rzecz, no. Tam Murzynowi na pewno by się jakoś przydała. Aha, jeden na pięć. O, cholera, to będą jakieś krasnale do zniszczenia. Ja tam jeszcze chcę przejść. O właśnie, nie, myślałem, że coś tu jeszcze będzie ciekawego, ale niestety się pomyliłem. A Bilbo, dałbyś radę na przykład doskoczyć na ten kwiatek jeden, bo nie wiem, czy coś z nim tu będzie związanego, a jednak nic z tym kwiatem się zrobić nie dało. Słuchajcie, ja stąd jeszcze nie będę wychodził, ponieważ tam coś widzę jeszcze na górze, jakaś tarcza czy coś. O, i dwa na pięć, krasnali, cholera, to one gdzieś są poukrywane?
Zaraz, to przeszukajmy ten teren. Tak, widzę trzeciego krasnoludka. O, jest czwarty. Dobra, mam już dwa krasnale tutaj. Trzy, czwarty jest tam na górze. Jest jeszcze w ogóle ten, e, jakaś rzecz tutaj do wykopania. Jezus Maria, ja tu rzeczy zauważam teraz. Oj, pięknie, jest akurat pokrętełko, którego potrzebuję. Dobra, chodź tu, Bilbo. No i naciskamy K. Tu będzie kolejna puszka. Druga już. Tu będzie piąty krasnal i trzecia puszka. Okej, oczywiście ja to... Aha, jeszcze muszę zdobyć. Jezus Maria, jeżeli nie popełnię takiego błędu znowu, że jest puszka i jej nie zdobędę. Gdzie jest Gandalf? Gandalf szary. Tu jest Gandalf szary. Jezus Maria. I jest oto trzecia puszka. Tu zapewne będzie rzecz. Jest oto tarcza. Dobra, i w sumie chyba stąd już zrobiliśmy sobie wszystko. Nie wydaje mi się, żeby tu coś jeszcze ciekawego się znalazło. Więc słuchajcie, ciśniemy teraz do tych drzwi, bo tam są jakieś jeszcze drzwi. O właśnie. Dobra, to jednak się pomyliłem. Ten odcinek nie będzie wcale taki krótki. Cóż to będzie? jeden na trzy. Dobra, to będzie ciekawie. Ogniska musi... Nie, aha, to są... Boże, ogniska. Butelki... To jest jakaś taka, nie wiem, winiarnia? Może tak to mogę nazwać? W sensie, że tyle tu jest... Tu jest, dobra, trzecie, drugie, Boże, trzecie. Oto, o, druga właśnie takie... Taki schowek? Bo to są butelki na pewno, tak? Ja tu słuchawkami ruszam, czekajcie, bo mi normalnie się odpinają trochę. Dobra, jeszcze tutaj to wszystko porozwalamy. Może coś tu ciekawego się znajdzie oprócz części. Tak, potrzebujemy tutaj oto właśnie... Słuchajcie, ale tutaj jeszcze coś jest, jest tarcza. Po, dobra, weźmy Froda, Boże, Bilbo. No co jest z tobą, Bilbo? No, f-, zaraz, zaraz, odejdź. No, zmieńmy się w Bilba, ale tego normalnego. Gdzie mam pi-, czemu ja nie mam pierścienia tak w ogóle? Kot mi wariuje w ogóle, dobra, nieważne. Czekajcie, czemu ja nie mam pierścienia? Mnie to bardzo zastanawia. Czemu ja nie mam pierścionka swego? Weź na chwilę Legolasa jeszcze. Tu jest rzecz. Trzecia rzecz, okej, ale dlaczego nie mam pierścienia? Bilbo. Bilbo. Czemu ty nie masz pierścienia? No tutaj nie ma pierścienia, na pewno go tu nie znajdę.
No co jest do jasnej cholery? Bilbo, Bilbo, Hobbiton. Może korzystać z upiornych klocków Lego. O Boże. Mam teraz dylemat. Dobra, wiecie co, najpierw sobie jeszcze zróbmy Orim to zadanie z tym tutaj do zeszczelenia. Ale w jakiej to ma być niby teraz kombinacji? Cholera, tu mam teraz problem. No czekaj, czekaj, Jezus Maria. Chcę się zmienić na tego, na, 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 na. Nie wiem, ty potrafisz chyba wchodzić. Tak bym obstawiał, że potrafisz potem wchodzić. Nie potrafisz jednak. Nie, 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 ty potrafisz. Dziękuję ci bardzo. Będę miał, słuchajcie, tutaj... A, pięknie, no, pięknie. Tutaj będę miał... No, wpiszesz tam, co jest z tobą? Jak ty to musisz teraz załatwić? No... Mm, przecież... Jak tu się koszmarnie po prostu steruje tym. Jakie... Ja łamię wszelkie prawa grawitacji. No ska... O nie, tak to się sobą bawić nie będę. No, o to chodziło. Dobra, ale słuchajcie, jaka to ma być kombinacja niby? Bo mam teraz dylemat straszny, bo niby mam tutaj te, te rzeczy, ale jaka to musi być kombinacja, no? Nie wiem. Aha, dobra, widzę, zielony i czerwony. Okej, dobra, bo pod spodem jest taki paseczek, który po prostu pokazuje, jaka powinna być tutaj prawidłowa kombinacja. Teraz potrzebujemy oczywiście Doriego, który tutaj ma swój kiścień w garści oczywiście, a czy kiścień zwykły. No i puszka jest grawara, grawantowana. Mhm, gwarantowana. Czekajcie, ja stąd wyjdę. Wezmę tu się zamienię w Bilbo. Ja nie mam pierścienia i co jest grane? Czekajcie, ja to za chwilę ogarnę. Dobra ludzie, ja to ogarnąłem. To jest prostsze niż by się wydawało. Wchodzimy sobie tutaj w skrzynię skarbów, wybieramy pierścień i teraz już możemy używać pierścionka. Czemu ja go wcześniej nie mogłem używać? No to jest dopiero, no to jest zastanawiające się. <clears throat> Bardzo zastanawiające, interesujące i cholera wie jakie, ale no. <clears throat> No niestety nie mogłem go wcześniej używać. Co jest dziwne. No i pięknie. trzy na trzy. Jest już szósta puszka, wow. Sześć puszek w garści. E, ile mamy? Sześć puszek, e, czyli czterech puszek i jednej rzeczy nam brakuje. Tak to wszystko mamy. No dobra, lecimy, słuchajcie, dalej. Skończyliśmy tutaj, więc ja oczywiście standardowo wszystko porozwalam. O właśnie, da się tu coś ułożyć. No właśnie, bo podejrzana była ta dynia. Strasznie podejrzana, kurde, nie mam nigdzie Doriego wybranego. No stań tutaj, wycelujesz to z takiej odległości, wycelujesz. No to nie jest źle. Cóż tu będzie? Jakaś rzecz.
<laughs> Oj, ten kapelusz nie pasuje lekko do klimatu. Cóż, idziemy w lewo. Dobra, już widzę rzecz dla oczywiście Sarumana. Bo jest srebrna, więc jest ognisko, trzeba tutaj zniszczyć. Znaczy to, tą taką szafkę tutaj, ale... O, jest puszka, wow. Siódma puszka. Zanim stąd oczywiście wyjdziemy, to jest strasznie podejrzana ta podłoga. Tak więc no cóż. Strasznie podejrzana podłoga plus ten taki żyrandol. Równa się jakiś sekret, który tutaj będzie. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Weźmy sobie Filiego, który oczywiście ma łopatę i zawsze nam tutaj łopatą nas uraczy. Jest ósma puszka. No i pięknie. Jed- nie, i dwie puszki tylko. Wow, bardzo szybko to idzie. Jeszcze na wszelki wypadek tutaj sprawdzimy. Nic tu nie ma. Z tego co pamiętam, jedną rzecz na pewno się za u, do zdobycie jakiś tam... O właśnie, o tych mapkach chciałem powiedzieć. Trzy mapki trzeba ułożyć. Trzy mapki. Nie wiem, czy ja je ułożyłem właściwie w odcinku, tym, tym normalnym. Zaraz się przekonamy. Trzy mapki. Trzy standardowe mapki trzeba ułożyć. Znaczy te trzy mapki tak na ścianę, no. Przeszukajmy tutaj wszystko. O, tutaj są drugie. Znaczy jest druga mapka. To sobie zdobędziemy z tego. Nie myślałem, że się z tego da odbijać. Cholewcia, to nie, to nie ta gra. Ale potrzebujemy jeszcze jednej takiej skrzynki z y, czterema kawałkami mapy. Wydaje mi się, że ona będzie gdzieś tutaj. Albo może i nie będzie jej gdzieś tutaj. Czy ja ją gdzieś tu pominąłem? Być może, że tak, a być może, że nie. No zobaczmy. Wydaje mi się, że ona już, jeżeli jej tutaj nie ma, to ona musi być za tą kurtyną. W sensie, że ta kolejna mapka. No oczywiście wszystko, żeby wydłużyć poziom. I żeby mi utrudnić grę. No zaraz, przeszukajmy to jeszcze na szybko. Ale nie, nie wydaje mi się. Tu jest jedna mapa, to tutaj już raczej nic wcześniej nie będzie. Tam już byliśmy, tam nic nie było. Dobra, to słuchajcie, idziemy tam. Jak coś, to się po prostu wrócimy. Ale wydaje mi się, że ta ostatni, ostatnia część tej mapy, to ona będzie się znajdowała właśnie za tą kurtyną. Oczywiście czeka nas jeszcze um, układanie przy okazji. Za dwadzieścia tysięcy, no to wykonamy sobie to układanie. Być może się uda, być może nie. Przyspieszymy oczywiście. Układanie tego stołu. Dwa, trzy, dobra. I teraz zaczyna się walka nerwów. Czy wojna nerwów? Walka nerwów. Nie ta część, no i zdupiłem już. Zamiast dwudziestu mam czternaście. Dosłownie naprawdę, nawet nie sekunda, a miałbym po prostu to z głowy. Pomijamy oczywiście.
I szukamy oczywiście, wiecie czego, skrzyni. Z trzecią układanką. Ej, no zaraz, ja tu nic cholera jasna nie widzę. No dalej, potem już na pewno nic nie będzie. Wróćmy się tutaj, może coś tu się pojawiło, ale wątpię. No nic tu do cholery nie ma. Kurde, to nie było specjalnie, wybacz. Zaraz, zaraz, zaraz. Tutaj nie. Monety tutaj to nie. Tu pusto. Tu jest coś. O właśnie, z tyłu tam jest skrzynia. Dziękuję bardzo. I oto właśnie jest już trzecia mapa i jest puszka. I dziewiąta? Dziewiąta puszka? Czy ja czegoś nie pominąłem? Bo mi się wydawało, że już jest dziesięć, że już teraz powinno być dziesięć puszek. Wód? <laughs> Czekajcie chwilę, muszę zrobić cięcie i to zobaczyć, bo nie wierzę, co, co patrzę. Okej, słuchajcie ludzie, wracam do was. Yy, tak, popełniłem jeden dosyć duży błąd, ponieważ ta dziesiąta puszka nie znajduje się w tym miejscu, w którym ja celowałem. Ta dziesiąta puszka, ona się znajduje tutaj, yy, w tym oto miejscu. O właśnie, tutaj się znajduje dziesiąta puszka, której potrzebujemy. No ja w ogóle źle celowałem, po prostu nie zauważyłem szczerze tego miejsca nawet. Ale tu oto jest dziesiąta puszka, dziękuję bardzo, misja na sto procent druga ukończona. No to powiem wam szczerze, jest, jest mocno, dobra. Wyjdź do Śródziemia, zapisz i wyjdź, sto procent w tej misji oczywiście jest ukończone. Słuchajcie, druga misja na sto procent z głowy. Jest prawdziwy, Boże, mistrz włamań. Yy, tarcza okienna. Aż jestem ciekaw tych czterech rzeczy. Łopatka majstra. Kapelusik do herbaty. To chyba było mi potrzebne, chociaż nie jestem pewien. Dyniowa korona. To nie wiem, tego nie pamiętam z żadnego jakiegoś zadania. Ale dobra, rzeczy mamy. Odblokowany schemat. Czego to jest schemat? Mitrilowy topór wichurowy. Wydaje mi się, że on chyba nie był mi na razie potrzebny. Dobra, mini zestawy. Co nam z tego wyjdzie? Aha, już wiem, co nam z tego wyjdzie. Wyjdzie nam ten taki zaprzęg Gandalfa. No i pięknie, dziesięć puszek. Wszystko tutaj ślicznie nam się świeci. Monet mamy sporo. Mitrilowy klocek raz, mitrilowy klocek dwa, mitrilowy klocek trzy, mitrilowy klocek cztery. Dobra, aż cztery mitrilowe klocki zebraliśmy. Wracamy do Śródziemia.
The dwarves' adventure took them far beyond the comfort of
I to było, słuchajcie, ludziska, na tyle. Skończyliśmy właśnie drugą misję fabularną e, na sto procent. Także co, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, e, zostawcie komentarz, zostawcie ocenę. Jeśli słyszycie mnie pierwszy raz, to zasubskrybujcie. W opisie macie kanał Lenki, zapasowy kanał G R M Radio. Przypominam o limicie stu łapek w górę. Mamy już, słuchajcie, czterdzieści jeden przecinek pięć procent gry. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Cześć, trzymajcie się. Jeszcze raz odsyłam oczywiście do kanału Lenki, do nowej serii. Na razie i cześć, trzymajcie się, do usłyszenia.